Szczęść Boże, bardzo gorąco Was witam. Cieszę się, że możemy razem stanąć i wołać o moc Bożą na ziemię. O moc Bożą dla nas, tu i teraz. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii słowa, w których Jezus uzdrawia, ale nie od razu. Pewien niewidomy. Jezus zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy widzisz co? A gdy przejrzał, powiedział, widzę ludzi, gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył na niego ręce, na jego oczy i przejrzał, a on i przejrzał zupełnie i został uzdrowiony. I wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Są rzeczy w naszym życiu, które nie przychodzą od razu. Rozumienie jakiejś sprawy, jasne widzenie. Czasem jest tak, że pierwszym etapem jest, że trochę coś rozumiem, trochę coś widzę, coś się przejaśnia, a dopiero drugim etapem, w czasie drugim etapem jest, że nagle mam wolne serce, że wszystko się zmieniło. Czasem tak bywa, gdy ktoś wraca do Pana Boga. Są osoby, które wracają w taki sposób, że idą do spowiedzi, się wszystko zmienia. I życie ich jest zupełnie inne. A są osoby, które idą do spowiedzi i ta spowiedź coś przecięła, a oni za chwilę wracają jeszcze do starych grzechów i się zmagają z tym przez rok, dwa, czasem dłużej, czasem krócej. Aż w końcu nagle wszystko jest inne. Rozumieją słowo i coś się zmienia, coś ważnego się dzieje w ich życiu. Takie są drogi. Różne mamy drogi. Także coś się dzieje od razu albo etapami. Jedno i drugie to jest działanie Pana Boga, tak jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii. Zachęcam, żebyśmy cieszyli się tym, że Jezus się tym człowiekiem zajmuje, że dotyka jego oczu, że go dotyka, że jest z nim, że się koncentruje na nim. Tak samo jest z nami. Bądźmy zachwyceni tym, że Jezus jest nami zajęty, że dotyka naszego serca, że dotyka naszego życia, że jest w nas, że pracuje w nas. Tym bądź zachwycony. Nawet jeśli nie wszystko od razu jest jasne, jeżeli pewne rzeczy są tajemnicą i, i może nas nawet trochę martwią, to pozwól Jezusowi działać w sobie. A jak On będzie tym światłem, które nas prowadzi, krok po kroku w zaufaniu Bogu wszystko będzie się robiło jasne. I zachęcam, żebyśmy właśnie w takim kierunku szli. Niech to będzie nasza droga z Bogiem. Na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ilekroć patrzymy na Jezusa i Jemu ufamy, jesteśmy bezpieczni. Jak ufamy nawet metodzie Jego działania, tak jak w Ewangelii, to jesteśmy bezpieczni. Zapraszam do modlitwy, która jest poniżej, teledysk Mocny w Duchu. Niech nas On poprowadzi, żebyśmy chcieli więcej i zawsze trwali w Bogu. Do zobaczenia.